Cześć kochane hafciarki. Ja nazywam się Dagmara i witam Was na moim kanale Butterfly Cross Stitch. A to mój haft jeden rok w dwunastu częściach. Jak widzicie, rozpoczęłam już marzec, no bo w końcu połowa marca to czas by zacząć. I przepięknie, przepięknie po prostu to wychodzi. Jak zawsze mnie ten sampler zachwyca. Przypomnę, że to jest sampler z Modern Folk. Ja go nazywam Hope, ale on ma swoją jakąś taką nazwę. Jak widzicie, przepiękne dwie hortensje zostały wyszyte, a teraz rozpoczynam karmik dla ptaszków. Karmik dla ptaszków już wyszyty. Popatrzcie, jak pięknie wyszedł. Dwa ptaszki siedzą sobie na poręczy. I taka piękna gwiazda jest nad nimi. Wspaniale. No i jeszcze dwa serduszka doszły. Karmik bardzo łatwo się haftowało. Najwięcej było zabawy z tymi ptaszkami. Cześć ponownie. Jest dzisiaj dwudziestego ósmego marca, czwartek. Zostało mi do wyhaftowania już bardzo niewiele, bo chyba tylko sama ramka. Jak widzicie, przepiękne hortensje wyszły. Wyszedł wspaniały karmik, ta gwiazda taka. Od ostatniego razu, jak Wam pokazywałam ten haft, to doszły jeszcze te korony takie, jeszcze jakieś serduszka i pojawiły się też pierwsze literki, ponieważ w tym hafcie zaszyty jest też cały alfabet. A że ja zaczynam ten haft tak jakby od dołu i idę do góry, no to pojawiły się literki te z końca alfabetu, czyli Y, X i Z. I co wy na to? Trzy miesiące już wyszyte. Dzisiaj mamy dwudziestego dziewiątego marca, piątek, i skończyłam na ten miesiąc już wszystko. Cały marzec jest wyszyty. Możecie zobaczyć, jak to wspaniale wygląda. Tutaj poprzybliżam Wam karmik, hortensję, tą wspaniałą gwiazdę nad karmikiem. Przepięknie wygląda.
I cały haft jest po prostu wspaniały. Wiem, że jak go skończę, to będzie robił niesamowite wrażenie.